Jest bałagan okrutny i to myślę, że od dłuższego czasu trwa. A szkoda, bo to centrum miasta. Trzeba by to było uporządkować, zrobić, żeby było przyjemnie dla mieszkańców, dla turystów. Bo chyba miasto, miastu powinno zależeć na tym, żeby turystów było jak najwięcej, żeby było, żeby były pieniążki dla, dla rozwoju.
Miasto uchwałą Rady Miasta i w perspektywicznym planie zagospodarowania przestrzennego ustaliło, że jest tutaj przejście otwarte, ogólnie dostępne dla wszystkich mieszkańców. Tu jest jako, tak, jako tako teren prywatny, prywatna posesja i my tutaj sprzątamy, z tym, że nasilenie tych zabrudzenia tutaj wynikające z tego, że ludzie po prostu tu chodzą, sikają, załatwiają swoje potrzeby. My nie jesteśmy w stanie tego po prostu w żaden sposób wyeliminować, bo ja generalnie nie mogę takiemu komuś, który przyjdzie tu sikać, nawet zwrócić uwagi. My jako tako to udostępniamy przejście tutaj dla wszystkich mieszkańców, natomiast ze strony miasta jako takiego nie mamy żadnej pomocy w utrzymaniu czystości, porządku. Wydaje mi się, że, że miasto, wyznaczając tutaj tą ścieżkę, przejście jako tako przez teren prywatny, powinno się również zobowiązać do tego, żeby postawić, załóżmy, jakieś kosze, żeby nam pomóc w utrzymaniu czystości, pomóc w sprawie oświetlenia tego miejsca. My wysprzątamy, załóżmy w sobotę jest ładnie, czysto wysprzątane, natomiast przychodzimy w poniedziałek rano do pracy, mamy tutaj pełno butelek, pełno y, y, śmieci porozrzucanych. No to no, no i tak wygląda życie. Tutaj walka z, z, z tymi lumpami, jakbym to można powiedzieć delikatnie, trwa od trzydziestu lat. Ja tutaj jestem już prawie trzydzieści lat i ta walka trwa. Policja przyjeżdża, Straż Miejska przyjeżdża, spisuje ich, daje im mandaty i na tym się sprawa kończy. trzydzieści lat. Nic w tym kierunku nie, miasto czy policja nie jest w stanie uporać się z tymi kilkoma lumpami, którzy tutaj brudzą, śmiecą i tak dalej, bo można mieć pretensje, załóżmy, do, do właścicieli, że, że, że załóżmy jest brudno, ale Tutaj by musieli bez przerwy właściciele stać z miotłą i bez przerwy zamiatać. To jest po prostu no, niemożliwością. No. Ale my jako tu współwłaściciele płacimy takie same podatki, jak i ci, którzy, którzy są przy ulicy Jagiellońskiej. Nie ma czegoś takiego, że jest jakieś zróżnicowanie. Dlaczego tam się sprząta, a u nas po prostu też by wypadało, żeby wodolejka przejechała od czasu do czasu, żeby, żeby załóżmy ktoś posprzątał, czy Czy, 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 czy przynajmniej no, doprowadził do tego, żeby pozbyć się tych, którzy brudzą. I nie jest kwestia taka, żeby otworzyć, załóżmy, przejście, to w zasadzie miasto powinno się zobowiązać do tego, żeby przyczyniać się również do utrzymywania porządku. No. No jest takie samo przejście jak inna ulica, załóżmy, nie? Gdzie indziej się sprząta, natomiast tu się nie posprząta, bo tu jest teren prywatny. No, no to, no to no w końcu to by się zdecydowali, albo trzeba zamknąć przejście, prawda? I koniec, no. Jedno czy dwie kamery i, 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 i Straż Miejska mogłaby obserwować tutaj, załóżmy, ten cały teren. My byśmy byli jak najbardziej za tym.
No jest to duży problem dla nas tutaj, przedsiębiorców, ponieważ e, no, codziennie musimy walczyć e, z lokalnymi lumpami, którzy tutaj przychodzą, nawet ich widać tutaj przy, w tej chwili, można sobie zobaczyć. W ciągu dnia piją alkohol, y, śmiecą. Co rano mamy mnóstwo butelek, które musimy pierwsze co tutaj posprzątać, papierosów. Ludzie brzydzą się przechodzić przez ten pasaż, ponieważ tam śmierdzi moczem i innymi ekstrementami. No cierpimy na tym my wszyscy, bo tutaj ludzie nie chcą przechodzić. No i wiadomo, no tutaj wynajmuje, wynajmują przedsiębiorcy pod różne branże. Gro tutaj lokali jest do wynajęcia. No i nie wiemy, co dalej będzie. No, tutaj ludzie coraz mniej chodzą, no bo wiadomo, nikt nie lubi chodzić tam, gdzie jest brudno i śmierdząco. Więc dla nas jest to duży problem, nie wiemy, jak to ugryźć, no kto, kto powinien tutaj zainterweniować i no mogę tylko potwierdzić to wszystko, co tutaj powiedział mój tutaj sąsiad, który jest jeszcze dłużej ode mnie tutaj. No jest to duży problem, szczególnie jak jest gorąco w lecie, no to już tu jest nie do wytrzymania. Bo tutaj wieczorami się schodzą i mają po prostu miejsce do, na imprezę, no, alkoholową. Szczególnie tutaj w tym daszku, gdzie my tu jesteśmy, no to tu jest impreza wieczorem, no jak nas już nie ma, no to jest na okrągło. I nikt z tym nic nie robi. Wtedy, wtedy policji nie ma, wtedy Straż Miejskiej też nie ma.